Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, ze mną jest
Lena. I name is Lena.
I Lena dzisiaj może opowie.
Pokaż nas w lusterku.
No nie, dobra, mów, opowiedz.
Tak, ankieta zadecydowała, no, że będę miała grzywkę.
Ja, widzowie, tutaj wam powiem.
Ale ja się cieszę, bo mi zasłoni ten pryszcz.
Ja wam powiem od razu, co ja o tym uważam.
Widzicie go?
Ja uważam, że to jest bardzo, bardzo zły pomysł.
Tego nie ma. Pięknie wygląda w filtrze.
Bo dobrze wiemy, Lena ostatnio chciała ściąć włosy na krótkie.
A podaj mi mój telefon.
Chcieliśmy. I no nie jest z tego zadowolona. I uważam, że grzywka jeszcze bardziej to no nie będzie dobrze wyglądać.
Ja wam coś pokażę, widzowie.
Znaczy wiecie, to jest moja córka i ładnie mówię wszystkim ładnie, bo Lena jest piękna. Ale nie. No ale Lena chce, chce, chce. No to cóż, padło na mnie, żeby nie było. Ja nie chciałam tego robić, zostałam zmuszona do wykonania tej grzywki, żeby nie miała pretensji do mnie.
Widzowie, ale patrzcie, jak ja I bez tego makijażu, który jest w tym filtrze.
No właśnie, ale to ten makijaż w tym filtrze to wszystko daje, że tak wyglądasz. No, ale nic.
Ale patrzcie, widzowie, to nie będzie taka tin, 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 tylko no...
Tłumaczyłam też Lenie, że to, że na filtrze ta grzywka tak wygląda, to wiecie, to jest filtr, po pierwsze, zmienia was trochę. Po drugie, to są włosy, które wiecie, raz będą w tę stronę, drugi raz w tę. No ale Lena mimo wszystko zdecydowała, że chce, więc no co, robimy.
Podasz mi pomadkę?
Ale na samym początku chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco. Wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka i zapraszam na kanał do Lenki.
O Boże.
Jesteś gotowa?
Jest.
Ja nie, bo ja tą grzywkę zetnę krzywo na bank, ja nie wiem po prostu ściągać grzywki. Dobrze, że mam grzebień, ale nic, ja sobie przygotuję wszystko.
Mama, robiłaś kiedyś mi grzywkę na takich krótkich włosach.
Byłaś mała i miałaś krzywo. <laughs> Dobra, przygotuję sobie i tam widzę.
Już mama. Widzowie, jak coś, jakbyście się pytali, tak mam włosy od razu umyte. Znaczy już się chyba o 15 czy myłam, czy tam o 16, ale włosy też umyłam.
No. Dobra, mam Lenę widać, mnie raczej nie widać, mnie będziecie widzowie słyszeć. Kupiłam sobie też grzebień ze szpikulcem.
Jakieś dziwne.
I to może trochę uratuje, ale ja uważam, że ja nie jestem dobrą fryzjerką.
Help me.
Musimy sobie zrobić przedziałek, dawaj mi główkę do tyłu.
Aha.
Do tyłu, bo za wysoko masz.
Nie no, teraz mojego pryszcza widać doskonale.
Doskonale.
Dzięki, mamo, za tą głowę do tyłu.
Jezu. No co, Lena? Muszę ci zrobić w miarę taki spoko przedziałek.
Mamo, ja robię lepszy. On jest na boku, nie na środku.
No wiem, bo cię nie widzę. Tak se mogę. Teraz widzowie nic nie widzą.
Ja już ogólnie mam grzywkę, nie? Ja miałam kiedyś grzywkę.
Wiesz, że nie będziesz miała kosmyków takich.
Wiem, Ale robię grzywkę.
Dobra, jesteś gotowa?
Przynajmniej mi mojego pryszcza zasłoni, który jest na... Się rozpoczęła. <laughs> Prawie.
Czekaj. Jesteś gotowa?
Nie.
Boże, Lenka.
Pokaż to.
Popatrz, czekaj.
Nie, git będę wyglądać.
Tak?
Git, git, git. Mam nadzieję, że git.
Ty, ale tak ładnie wyglądasz z tymi pasemkami.
Ja już widzę łzy w twoich oczach.
Tak ładnie wyglądasz z tymi pasemkami.
No a jak się okaże, że będę ładnie wyglądać, rób, a nie narzekasz.
Dobra, pierw sobie obetniemy tak tyle. Pierw sobie tniemy krzywo. O Boże, nie mogę na to patrzeć i no, płakać mi się chce, widzowie.
Widzę. To się boję, że ty mnie ukujesz tymi nożyczkami.
Nie, ja nie chcę Lenie od razu tak krótko ścinać. <laughs> Mniej więcej.
Ej, nie, ej, ładnie, jakbym tak zrobiła, to ładnie, nie? Tylko musisz mi ją wyprostować.
No nie, bo ona jest za długa, popatrz.
No wiem, ale musisz mi ją troszkę ściąć, bo nic nie widzę. Znaczy tak, tutaj możesz ściąć, bo tutaj jest nawet git. Nie no, mi się podoba.
Dobra, chodź tutaj. Chodź tutaj. Dobra, widzowie, ja idę walczyć z grzywką.
Nie no, mi się podoba.
Widzimy się już zaraz z efektem końcowym.
Siadł.
Czemu chcesz mieć kucyka?
Bo w kucyku mi ładniej.
Ej, ja nie wiem, w ogóle Lena obcięła grzywkę i cały czas ją ma na bok. Ja powiem tak.
Bo mi się podoba na
Nie ma tragedii, jest krzywa oczywiście, więc tego proszę nie komentować mi w komentarzach.
Nie pokazuję jeszcze.
Jeszcze nie pokazuję Leny, ale Lena jest zadowolona, więc klient zadowolony, gicior. Moim zdaniem lepiej bez <coughs> i lepiej w długich. No nie no, i w kucyku wyglądasz okropnie.
Bo ale
Dobra.
ludzie, ja w kucyku nie wyglądała okropnie, tylko
Okropnie wyglądasz w kucyku, w grzywce.
ty jesteś okropny.
Tak ładnie wygląda. Patrz, pokaż.
Nie.
Tak, i jeszcze... No nie, bo teraz to brzydko ci poprawiłam. To moim zdaniem już tak lepiej, o.
Nie. Nie.
W tym kucyku to wyglądasz jak nie wiem co. Dobra.
Jak taki kucyk.
No nie wiem.
Mi się podoba, to zależy ode mnie.
Dobra. Tak, to zależy.
I pryszcza mi zakrywa, widzicie?
To zależy od Leny. Lenie się podoba, więc to najważniejsze. Lecimy, zbieramy się i lecimy do bawialni. Tak?
Tak.
Dobra, Lena, dawaj. Lena robi salto.
Nie wiem, czy mi się uda, albo wcześniej mi się udało. Ja pewnie nie dotknę.
Dawaj, dawaj. No.
Ale wcześniej normalnie, ja wtedy się nie przewróciłam na tutaj, to ja znaczy nawet chyba nie dotknęłam trampoliny.
Serio? Co ty?
No.
Serio?
No.
Dobra, jeszcze, dawaj jeszcze raz, no.
Że salto?
No, spróbuj jeszcze raz.
Nie.
No prawie, prawie. Jeszcze trochę i się nauczysz.
Jeszcze raz.
Ostatni raz, dawaj, no. No.
O, ale mi odrobiło fajnie.
<laughs>
I fajne uczucie. Idę na pompony.
Ok.
Moje uszy. Już tu nie idę.
Twoje uszy? Nie idziesz już?
I widzowie, nie wiem, czy pamiętacie, ale ja przed wami uciekałam.
Tak, Lena tu uciekała przed widzami po tym torze przeszkód. Lena mówi na to obbi.
Odby.
Więc Lena zaczyna, ja próbuję gdzieś tam iść za nią z kamerą, ja nie mogę iść oczywiście tu, więc ja mogę tylko tędy. Dawaj, dawaj, Lena.
O Boże, to ja muszę tak. O, ej, utknęłam. Ja idę to.
Możesz górą też.
Nie, górą też. Dobra. Ała, ciężko. Dobra. I muszę zaczynać od nóg.
Nugów.
Ała, kolano.
Tak, masz już jeden poziom, teraz lecisz na drugi.
No chyba jeszcze boli.
Dawaj, dawaj. Co ty gadasz?
No, o, ja to mogę zostać, ja to mogę stać.
Dawaj, dawaj, bo czas ci ucieka, czas ci ucieka.
Ja nie widzę, ale okej.
Dawaj, dawaj.
Pali się, no do ciebie!
Lawa! <laughs>
Szybciej!
Szybko, szybko, szybko!
Wielka tarantula jeszcze się goni, szybciej!
<laughs> To żartujemy przecież!
Mama! Ratuj!
Dawaj, dawaj, Lena, dawaj!
Bo pająki już za tobą idą.
Ja ty jesteś pani widziałem.
Tarantula tam idzie, szybciej!
<laughs> Ostatnia prosta!
Wywali się?
<laughs> Nie no.
Nienawidzę was!
Dałaś radę! Kochamy cię!
A ja was nienawidzę.
Jesteś zwycięzcą!
Idziemy na to, chodźcie.
Na co?
No. Dobra, nie, bo to się trzęsie, idziemy stąd.
Ale ty jesteś
Nie,
Scykałaś się?
crazy.
ja chcę iść na parkour od nowa.
Lena, ale ty jesteś crazy.
Jeszcze raz parkura idziesz?
Tak.
To idź, ale to już bez kamery. Leć sama.
Aha. Ej, mama, a ty za mną będziesz.
Ja nie mogę iść po tym.
Może.
Nie mogę.
To jest parkour taki też dla dorosłych.
Nie, bo to ty masz zapłacone wejście na ten, nie ja. O, ktoś ma imprezę, Lena, wbijaj. <laughs> Teraz z Kamilem będę grać w kręgle i będę go wgrywać.
Co będziesz wygrywać?
Tak, to jest moje, to jest Kamila. <laughs> Kto pierwszy, czy to razem się rzuca?
Nie wiem, mogę ja pierwszy, potem ty druga.
Dobra. No, ale ja na pewno tak nie rzucę.
Dobra, teraz moja dobitka.
Trafiłam jedną, ale ostatni będą pierwszymi, więc nie ma co się martwić. A, i Kamil nie trafił teraz żadnej. Ja teraz mam łatwiej.
Dobra, mi zostały trzy, Kamilowi dwie. A teraz to jest już nowa runda, więc powiem wam, kto wygrał na końcu. Potem zagram z Leną, będzie łatwiej. Ej, dobra, rzuciłam i patrzcie, została mi tylko jedna. No i teraz na bank ją nie trafię, nie ma co się oszukiwać. Słuchajcie, niestety nie wygrałam, ale zbiłam raz wszystkie, więc jestem z siebie dumna. Mimo wszystko. Potem za niedługo będę grała z Lenką.
My jeszcze gramy, wiesz?
No.
Jak skończymy, to będzie.
Lena właśnie zjadła mysz. Słuchajcie, widzowie.
Zjadłam jej dopiero ogon.
Ogon. <laughs> No i co
Albo to lizard, bo to pianka.
chciałam powiedzieć? Bawimy się jeszcze, mam pół godziny w bawialni, Lena głodna, ale kuchnia zamknięta już.
Zjadłam jej głowę.
I co? I zaraz może Kamilowi powiem, żeby zagrał z Leną. Ja sobie w tym czasie ogarnę fotki, żeby to zrobić, bo za niedługo jedziemy do domu, na zakupy jeszcze do domu i potem będziemy oglądać Fame MMA. Więc no, żeby z czasem się wyrobić, a chcę dodać dzisiaj zdjęcie na Instagrama i TikToka, więc Lena nie będzie oglądać Fame MMA.
Gdzie nie ja? Znaczy ja nie będę oglądać filmu.
Strasznie krzyczą, strasznie krzyczą, mnie nie słychać. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, że zapraszam was na mój kanał nadawczy. Już jest was 3100 i co wieczór tam pozdrawiam kilka osób, więc zapraszam. Idziemy dalej się bawić.